Siema, to ja, Bonnie GG. Dzisiaj mam tutaj właśnie jest moja budowana i właśnie tutaj się buduje moja nowa działka. Jeśli wam się spodoba odcinek, serdecznie pamiętajcie o łapkach w górę i o subskrypcji mojego kanału, bo lecimy po 90 subskrybentów. I do końca tego roku, jak też będziemy wbijać 100 subskrybentów. I właśnie tutaj już właśnie ziemię, już właśnie tutaj jak też będzie tu na przykład piasek, to by było git. I parę, mody właśnie na mnie leciał. I właśnie tam koparka stoi, czyli to znaczy, że tutaj nadchodzi budowa nowej działki. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Łapki w górę, komentarz i subik z dzwoneczkiem. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!